Przełom wiosny i lata to oczywiście dosyć bogaty w urodzenia dla ogrodu zoologicznego czas. W tym właśnie okresie przychodzi, do, przychodzi na świat największa liczba zwierząt. Jednymi z takich zwierzaków, które pojawiły się w naszym ogrodzie na przełomie maja i czerwca, były sowy śnieżne. W tej chwili już nasze sowy śnieżne są takimi podrostającymi pisklętami, które często odchodzą od swojej matki i widać je w postaci takich siwych, ogromnastych kul. No, pisklaki są wyjątkowo, powiedziałabym, piękne przez swoją brzydotę, gdyż są całe pokryte jeszcze puchem. Puch jest o, o takim umaszczeniu, ubarwieniu szaro-siwym, w związku z tym no, wyglądają rzeczywiście na ziemi jak takie wielgachne kulki, puchate kuleczki. Sowa śnieżna jest jednym z większych sów obserwowanych na świecie. Do Polski zalatuje jedynie w okresach zimowych, nie jest naszą sową lęgową, ale można ją właśnie zobaczyć w bardzo mroźne zimy. Podobno w, w latach dwudziestych, kiedy właśnie przychodziły takie bardzo mroźne zimy, sowy bardzo często pokazywały się na terenach Polski, na północnych terenach naszego kraju. Obecnie no, zimy niestety złagodniały i sowy jak gdyby nie poszukują cieplejszych, cieplejszych miejsc na ten trudny do przeżycia okres. Sowa, jak już wspomniałam, śnieżna jest zwierzęciem występującym na północy i to dosyć dalekiej północy. Tam też jest ptakiem lęgowym i tam zakłada swoje, swoje gniazda. W naturalnych warunkach sowa śnieżna zakłada swoje gniazdo w, w jakimś dołeczku na ziemi, na jakiejś półce skalnej. No, jest to naturalne zachowanie i takie jak najbardziej um, potrzebne w tych warunkach, gdyż po prostu na dalekiej północy no, drzew nie ma wiele. W związku z tym sowa śnieżna no, znalazła swoje takie przystosowanie, ażeby zakładać swoje gniazdo bezpośrednio na ziemi. Jest to zazwyczaj taki dołeczek, nieszczególnie wyłożony ani pierzem, ani jakimś sianem, ani jakimś, jakimiś innymi materiałami. Po prostu w takim dołku sowa śnieżna składa białe jaja. Jaj może być bardzo wiele. Wiemy, że literatura podaje, że sowa śnieżna jest w stanie złożyć i zaopiekować się tymi jajami w ilości czternastu sztuk. Także powiedziałabym, że prawie taka kura domowa no, mogłaby jej pozazdrościć. Populacja sów śnieżnych jest bardzo ściśle związana z nasilającymi się występowaniami lemingów, oczywiście w naturze.
W momencie, kiedy lemingi pojawiają się w większej, większej ilości, wtedy także populacja sów śnieżnych w naturze na tej dalekiej północy zwie-, zwiększa się radykalnie, z tego względu, że jest to dla nich podstawa wyżywienia młodych, no i po prostu karmienia karmy, znalezienia karmy dla siebie.